Zima nie odpuszcza. Opady śniegu, roztopy oraz mokra i śliska nawierzchnia zawsze zmuszają kierowców do wytężonej uwagi. Niestety trudne zimowe warunki były przyczyną czołowego zderzenia, do którego doszło na wysokości wsi Matygi na drodze między Puławami a Dęblinem.
19-latka kierująca Nissanem, jadąc od strony Puław, w pewnym momencie wpadła w poślizg, straciła panowanie nad pojazdem, zjechała na przeciwny pas ruchu, doprowadzając do czołowego zderzenia z jadącym z naprzeciwka Oplem. Na skutek uderzenia Opel zsunął się z nasypu. Do szpitala trafili wszyscy uczestnicy wypadku, to jest 19-letnia kierująca Nissanem, 44-latek kierujący Oplem oraz dwoje jego pasażerów, 42-letnia kobieta i 12-letni chłopiec. Jak się okazało po badaniach, to właśnie ta kobieta i chłopiec odnieśli najpoważniejsze obrażenia. Jeżeli chodzi o kierujących, doznali ogólnych potłuczeń, oboje byli trzeźwi. Na miejscu wypadku pracowali policjanci, którzy przeprowadzili oględziny. Prowadzone jest postępowanie przygotowawcze w kierunku spowodowania wypadku drogowego.
Nie zapominajmy o tym, że szczególnie zimą warto zdjąć nogę z gazu i dostosować prędkość do panujących na drodze warunków.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?